Proszę, niech postawią tutaj. Jesteśmy w piwnicy, gdzie chcemy urządzić łazienkę i toaletę. Ale co zrobić ze ściekami? Nie odpłyną przecież pod górę. Ale mam na to świetne rozwiązanie. To urządzenie to pomporozdrabniacz. Dzięki temu ścieki będą mogły odpływać nawet do odległych kanalizacji. Jakie cechy ma taki pomporozdrabniacz? Zapytam eksperta w dzisiejszym wyborze na piątkę. Dzień dobry, panie Przemku.
Witam.
Mam takie pytanie, czy faktycznie dzięki temu urządzeniu będę mogła w każdym miejscu urządzić łazienkę?
Tak, pomporozdrabniacze są urządzeniami, które pozwalają nam dowolną aranżację przestrzeni. Pomporozdrabniacze pozwalają nam na tłoczenie ścieków zarówno w pionie i w poziomie, do 11 metrów w górę i nawet 110 metrów w poziomie. Wszystko uzależnione jest od modelu urządzenia i od producenta, który je oferuje na rynku. To, co jest bardzo ważne przy montażu tego typu urządzeń, jest zachowanie ciągłości w przewodów tłocznych. To znaczy przewód tłoczny musi być wykonany w technologii ciągłej, zgrzewanej lub klejonej, dlatego że ścieki podawane są pod ciśnieniem. Urządzenia możemy podzielić tak naprawdę na kilka produktów. Urządzenia przystawkowe, tak jak tutaj to, które widzimy, urządzenie, które montowane jest bezpośrednio za miską WC. Wewnątrz tego urządzenia znajduje się silnik zaopatrzony w nóż tnący. Po spuszczeniu wody następuje rozdrobnienie i przepompowanie tych ścieków do oddalonych pionów kanalizacyjnych. Kolejną kategorią produktową są urządzenia z serii ceramiki. Są to urządzenia, jest to ceramika, wewnątrz której znajduje się silnik wraz z nożem tnącym. Z zewnątrz wygląda to jak zwykła miska WC, natomiast jest to w pełni sprawny i w pełni kompletny pomporozdrabniacz z całym elementem tnącym wewnątrz. Kolejnymi urządzeniami są urządzenia, które mogą współpracować z zabudową podtynkową, czyli ze stelażami podtynkowymi pod WC. Są to specjalne urządzenia, które możemy zamontować z boku i zakryć je również zabudową tynkową. Do takiego stelaża możemy dołączyć dowolną miskę ustępową, która występuje na rynku. To, co klientowi się podoba, to, co pasuje mu pod względem designu czy marki. Kolejnymi produktami są również urządzenia, które mogą obsługiwać cały dom. Tak? Jeśli mamy kilka łazienek, kilka toalet, kuchnię, możemy zastosować jedno urządzenie. Są to takie urządzenia zbiorcze, wewnątrz których znajdują się dwa silniki z nożami tnącymi i wówczas z całego domu pionami kanalizacyjnymi możemy odprowadzić te ścieki do tego urządzenia. Następnie ścieki zostaną rozdrobnione i przetransportowane do odległych pionów kanalizacyjnych. To, co jest jeszcze istotne przy stosowaniu tego typu urządzeń, to to, że mamy tak naprawdę dowolną aranżację przestrzeni. I tutaj to jest cecha, myślę, że bardzo istotna dla klienta. Niektórzy klienci nie zdają sobie nawet sprawy, że na przykład w tym miejscu, tu gdzie teraz jesteśmy, moglibyśmy zamontować toaletę, nie wiem, zrobić wannę czy prysznic. To jest bardzo istotne w przypadku remontu w domu, bo możemy tak naprawdę zrobić remont niskimi kosztami, przyłączyć tylko urządzenie, doprowadzić wodę, prąd i na przykład z pomieszczenia nieużytkowego pod schodami możemy zrobić w pełni sprawną toaletę dla gości. To, co również jest bardzo istotne przy tego typu urządzeniach, to tak naprawdę bardzo prosta, właściwie trywialna instalacja tego produktu. To jest typowy produkt typu plug and play. Wystarczy doprowadzić wodę do urządzenia, włączyć wtyczkę do gniazdka, podpiąć toaletę i mamy tak naprawdę w pełni sprawną łazienkę. I to, co jest również ważne, to to, że przewody tłoczne są przewodami bardzo cienkimi. Wystarczy rurka o średnicy 22 mm, którą w bardzo prosty sposób możemy ukryć przy listwie podłogowej, gdzieś pod sufitem podwieszanym lub wkuć w ścianę. I tak naprawdę te koszty samego remontu czy adaptacji tego pomieszczenia są bardzo niskie. Po zamontowaniu tego urządzenia klient zapomina, że ono w ogóle istnieje. Tak? Mamy w pełni sprawną nową toaletę, która niczym się nie różni pod względem swojej funkcjonalności ze standardową toaletą, o której wszyscy rozumiemy. Bardzo często klienci pytają się, co się stanie, jeśli dziecko wrzuci jakiś samochód, jakąś szmatkę, cokolwiek do tego urządzenia. Nic się nie stanie. Dobrzy producenci posiadają urządzenia z serii Access. Są to urządzenia, które mają łatwy dostęp serwisowy. Bez demontażu muszli WC jesteśmy w stanie otworzyć górną pokrywę i wyjąć szczypcami ten zator. To, co jest też bardzo istotne, przy wyborze producenta, to kwestia serwisu, jaki on proponuje. Przy tego typu urządzeniach najistotniejszą rzeczą jest to, żeby serwis przyjeżdżał na miejsce instalacji, miejsce zamontowania tego urządzenia. To jest bardzo ważne z tego powodu, że tak naprawdę serwisant jest w stanie stwierdzić, czy jest to problem związany z działaniem urządzenia, a może z wadliwie działającą instalacją. To, co warto jeszcze podkreślić, to niskie koszty eksploatacji. Urządzenie pracuje do 10 sekund, silniki są o stosunkowo niskiej mocy i tak naprawdę koszty eksploatacji czy koszty energii elektrycznej są bardzo niskie.
Świetnie, to w takim razie ja już mam pewien pomysł na wykorzystanie tego urządzenia. Pomporozdrabniacz to urządzenie, które wybawi Was z większości kłopotów związanych z urządzeniem nowej łazienki w mieszkaniu lub w domu. Jeśli trzeba pompować ścieki do odległej kanalizacji, urządzić toaletę w dawnym schowku albo pod schodami, adoptować strych w budynku mieszkalnym, dzięki pomporozdrabniaczowi zadanie staje się bardzo proste. Nie trzeba kuć ścian ani podłóg. Wystarczy taki przewód. To tylko tyle. A kanalizacja może znajdować się nawet 100 metrów dalej. I to jest mój wybór na piątkę.